Witam serdecznie na tym pierwszym podcaście, w którym będę opowiadał historię Samuela Little. Samuel Little urodził się 7 czerwca 1940 roku. Swoje dzieciństwo spędził w mieście Lorraine w stanie Ohio. Jego matka była prostytutką. Już od młodych lat Samuel był brawo nastawiony do matki. W późniejszym czasie wychowywany był przez babcie, Do jego matka trafiła do więzienia. W szkole uczęszczał do gimnazjum Hawthorne Junior High School. Był raczej słabym uczniem, nie odnosił żadnych dobrych wyników. Ledwo zdawał z klasy do klasy. Sprawiał problemy natury wychowawczej. No nie był pokornym dzieckiem na pewno. Swoją drogę przestępczą. Zaczął w 1956 roku, mając 16 lat. Został wtedy skazany za łamanie na posesję prywatną. Przybywał w późniejszym czasie w ośrodku wychowawczym. Gdy osiągnął wiek 20 lat, przeprowadził się z matką na Florydę. Jest też taka informacja, że zamieszkał w tym czasie na Florydzie już ze swoją żoną. Dorywczo pracował wtedy na cmentarzu, w późniejszym czasie jako kierowca karetki. Ta praca kierowcy karetki umożliwiała mu dosyć szybko przemieszczanie się po różnych miejscach. Był osobą mobilną i dzięki temu też mógł dosyć wiele przestępstw dokonywać. Gdzie też w późniejszym czasie stwierdzono, że gdzieś tam te morderstwa, no jeszcze nie były morderstwa, gdzieś tam te przestępstwa zostały popełnione w czasie właśnie tych jego wojaży, głównie to były przestępstwa typu jeżdżenie pod wpływem alkoholu, stręczycielstwo, próba gwałtu. No jak widać, już jako młody człowiek miał dosyć dużą kartotekę. Więc na pewno e, miał bardzo dużo za uszami. W 1961 roku został skazany na 3 lata więzienia. Włamał się wtedy do takiego sklepu, no właśnie w Lorraine. Był jakiś sklep e, meblowy. E, no i co jest ciekawe, do roku 1975 został aresztowany aż 26 razy. Więc widzimy, że jego karta taka cały czas rosła. No i to też były takie przestępstwa jak wcześniej, typu kradzieży, typu próby gwałtu, czy napaść, napaście na, na urzędników państwowych. Przez około 7 lat, bo to było w roku 1982, aresztowano go w Mississippi. Czyli już troszeczkę w innym miejscu. No i oskarżono o zabójstwo 22-letniej Melindy LaPri, która zginęła we wrześniu tego roku. Jednak przysięgli stwierdzili, że, że nie jest winien tego morderstwa, no i został zwolniony. Następny Samuel przeniósł się do Kalifornii, gdzie przebywał koło San Diego. Dokonywał tam kolejnych mordów. Aresztowano go w 2012 roku w schronisku dla bezdomnych w Louisville w Kentucky. Z badań DNA wynikało wtedy, że zabił Carol Elford i kolejne kobiety z Kalifornii. W 2014 roku został skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia. Warunkowego. Prokurator wtedy oskarżył Lidla, Lidla przepraszam, o trzy morderstwa. W 1987-1998 roku były to trzy kobiety w Teksasie, oraz jedna kobieta w 1994 roku. Little jednak przez cały czas utrzymywał, że jest niewinny. Nie przyznawał się do tych morderstw. No pomimo tego wszystkiego skazano go na dożywocie. Samo FBI twierdzi, że dopuścił się co najmniej 50 zabójstw. Mordował kobiety w 19 stanach. No można powiedzieć, że był Najbardziej płodnym mordercą Stanów Zjednoczonych, no i dalej jest, z tego co wiemy. Natomiast sam Little twierdził, że zabił aż 93 kobiety. Jaki był sposób mordowania jego ofiar? Sam morderca w wywiadach mówił, że najbardziej lubił to robić w sposób następujący: dusił ofiary, zaciskał swoje palce na szyi. Nakrtani, mocno ściskając, aż ofiara traciła przytomność, w następstwie umierała. Jak odpowiada, w czasie tego duszenia kazał ofiarom przełykać ślinę. Chciał po prostu widzieć ich wędrujące jabłko. No, tak to określił, tak to opisał. Często podczas duszenia doznawał też przyjemności seksualnych. Analizował się. Jest tutaj jednak, był jakiś popęd seksualny, e, też związany z e, mordowaniem. No, brzydko mówiąc, jarało go to. No i teraz, e, kto głównie e, padał ofiarą jego mordów? No, były to przede wszystkim młode kobiety z marginesu społecznego narkomanki, prostytutki, chociaż nie tylko. Natomiast te osoby sprawiały, że jednak był on bardzo długo bezkarny i bardzo długo mordował. Little stwierdził to w taki sposób, że kobiety, które wybrał, nigdy będzie za nimi zbyt długo tęsknił. Więc w sumie nic się nie stało. tak. Niestety nie wyrażą żadnej skruchy, wręcz gdzieś tam dobrze się bawił, zeznając i opisując kolejne morderstwa. Do dziś, no niestety, większość tych ofiar pozostaje niezidentyfikowana. No a wiele z ich śmierci przypisywano właśnie przyczynom naturalnym przedawkowaniu narkotyków. Jakimś tam wypadkom. Jak, jaka była metoda mordowania też życia? Przede wszystkim gdzieś tam starał się wyciągać te ofiary w taką pogodę zimną. Czyli gdzieś tam, jak było zimno, to starał się gdzieś tam wyciągnąć ustronne miejsce, gdzie było troszkę cieplej. Następnie dusił ofiary na śmierć. No nie było to, nie były to jakieś tam morderstwa z użyciem broni, czyli bez ran postrzałowych, bez ran kłutych. On mordował tylko i wyłącznie dusząc. Był postawnym mężczyzną, dosyć duże dłonie, miał dosyć dużo siły, więc miał predyspozycję jak najbardziej do dusi Według New York Magazine Little wierzył, że Bóg zlecił mu zabicie swoich ofiar, aby zagodzić ich nędzę. Innym razem e, czuł, że jest po prostu opętany przez diabła. Więc było wiele e, teorii, które gdzieś tam mm, opisywał. Co jest bardzo też ciekawe, e, Little w późniejszych zeznaniach wybrał mm, udział e, z pewnym Teksańskim strażnikiem Jamesem Hollandem zaczął malować. I jak samo FBI nawet określa, wspomnienie Litla o datach, o strojach ofiar w zasadzie nie były aż do końca dokładne. Natomiast były tam pewne takie rzeczy, które wskazywały jednak, że on popełnił niektóre zbrodnie. Właśnie w 2018 roku, kiedy Little był przetrzymywany w Kalifornii, wcześniej wspomniany strażnik James Holland odwiedził go w nadziei rozwiązania morderstw prostytutki, morderstwa prostytutki o imieniu Dennis Brothers w odesie. W Teksasie e, mało skończyło się przyznaniem do morderstwa w zamian za przeniesienie go e, do innego więzienia. Little właśnie wtedy dowiedział, e, Little właśnie wtedy gdzieś tam zaczął m, pokazywać swój talent malować. E, no i wtedy Holland to odkrył i m, po pewnym czasie. E, gdy Little gdzieś tam tworzył te swoje portrety z imponującą dokładnością, ale można by było powiedzieć. Eee, właśnie ten oficer, ten strażnik e, Holand dostarczał mu różne materiały Litlowi. I to na podstawie tych materiałów, gdzieś tam też te portrety sporządzał. No na pewno FBI gdzieś tam. Mm, w ciągu, ciągu dalszy badań nad tymi ofiarami, które nie są zidentyfikowane, to pokłada duże nadzieje właśnie w tych portretach, że jednak gdzieś tam Litlowi coś się przypomni o jakiejś ofierze swojej, no i ta ofiara zostanie zidentyfikowana, zostanie znalezione ciało, poinformowana rodzina, jeżeli, jeżeli taka jest. E... No, i na chwilę obecną też wiemy tyle, że gdzieś tam prywatnie Little był związany z kobietą. To co wcześniej mówiłem, w wieku 20 lat, jak wyjechał do Florydy, to tam gdzieś miał już żonę o imieniu Jen, która już obecnie niestety nie żyje. Z tego, co tam gdzieś też było powiedziane, ta kobieta starała się wspierać Little w tych młodych latach. No ciężko mi było sobie wyobrazić, jak kobieta może się w takim mężczyźnie zakochać, no ale podjęła taką próbę. Może nie była złą kobietą, przypuszczam, że nie była złą kobietą, natomiast no nie udało się jednak zmienić Samuela. Jednak on dalej kroczył tą złą ścieżką, która której e, gdzieś tam zostawiał same ofiary morderstw. W chwili obecnej Little z tego co wiemy porusza się na wózku inwalidzkim. Ma cukrzycę, zaawansowaną chorobę e, serca. Coś ciekawe, w czasie rozmów z FBI e, Little można powiedzieć gdzieś tam opisywał swoje ofiary. Była to taka spowiedź Little. Ja Wam może przeczytam jak ona brzmiała. Little powiedział, że spotkał czarną kobietę w przejściowym rejonie Little Rock w Arkansas w latach 1992-1994. Pamiętał, że kiedy się spotkali, było zimno i prawdopodobnie padał śnieg. Opisał kobietę jako 24-letnią, o wadze około 200 funtów. Little pozostał z nią z przerwami przez około 3 dni. Podobno kradł w sklepie z kobietą, a potem sprzedawał towar, który gdzieś tam ukradli. Little pamięta, że został aresztowany za kradzież w sklepie spożywczym North Little Rock, Kruger. No i rzeczywiście dokumenty wskazują, że Little został aresztowany przez Departament Policji za kradzież w tym sklepie w dniu 20 kwietnia 1994 roku, więc tutaj te zeznania się jak najbardziej potwierdzają. Według Little został zwolniony po około 3 godzinach, aby mógł przenieść swój pojazd. Poruszał się żółtym Cadillaciem z 1978 roku, no był to podobno jakiś taki unikatowy Pojazd. Więc gdzieś tam dalej zeznawał, że z tą kobietą gdzieś tam spał w tym pojeździe. Później odwiózł ją do byłego chłopaka. Chłopak to był mężczyzna imieniu Niedźwiedź. Uważa się, że w chwili obecnej on nie żyje. Następnie Little odwiózł tą dziewczynę do jego rezydencji. Wrócił następnego dnia i pojechał z nią w kierunku Benton lub Bentonville w Arkansas. Kiedy znaleźli się przed Little Rock, Samuel jechał polną drogą i ręcznie udusił kobietę na śmierć. Little stwierdził, że ciało umieścił na stosie gałęzi lub na polu kukurydzy. Uważa, że kobieta mogła nazywać się Ruf i że jej matka mieszkała w North Light Rock. Na koniec, to już jest koniec spowiedzi Ditla. I tutaj chciałbym Wam jeszcze zademonstrować, puścić taki film właśnie z tej spowiedzi. Film jest pobrany z oficjalnej strony FBI. Cóż można powiedzieć, no, ten morderca na pewno trafił za późno za kratki. Niestety był bezkarny przez bardzo wiele lat. Jego ofiarami były właśnie kobiety głównie z marginesu społecznego, dlatego też był ciężki do uchwycenia. Myślę, że, że jest to że jest to po prostu człowiek, który... Zresztą gdzieś tam też widać w różnego typu zeznaniach człowiek, który jest zadowolony z tych mordów, człowiek, który czerpał z tego satysfakcję również seksualną. Myślę, że było to też spowodowane tym, że jego dzieciństwo było no, też nieciekawe, też było dosyć ciężkie, jednak wychowywał się z matką prostytutką, do której też no, pałał jakąś tam niechęcią. Natomiast no tutaj ciężko myślę było wychować tego człowieka, jeżeli gdzieś tam już u podstaw rodzina była no rozbita, bo o ojcu w zasadzie nic nie doczytałem. Nie wiem co z jego ojcem było. Natomiast jeżeli jego matka świadczyła usługi seksualne, no to może z jakiegoś związku z jakimś klientem nie wiem nie, nie, nie doczytałem tego nigdzie. Natomiast no, widzimy, że w późniejszym czasie, nawet jak poznał już tą kobietę w tym, w tym wieku 20 lat miał żonę, gdzieś tam też ta kobieta może starała się zmienić tego człowieka. Przypuszczam, że mogła nie wiedzieć o jego pewnych występkach. Natomiast no jak pokazuje cały jego życiorys, no, był to człowiek bezwzględny, był to człowiek, który można powiedzieć, był sadystą, który no wręcz bym powiedział nawiązywał taki kontakt face to face i no, pałał bardzo wielką niechęcią do kobiet, mimo tego, że nazywa je swoimi aniołkami, mimo tego, że gdzieś tam twierdzi, że Bóg dał mu taką misję, żeby te kobiety gdzieś tam no, pozbawić życia. Zachęcam Was serdecznie do dalszego oglądania. Mam nadzieję, że podcast się podobał. Że będziecie dalej oglądać moje materiały. Jest to pierwszy podcast, który. No, może nie do końca mi się udał, natomiast mam nadzieję, że będzie coraz lepiej z materiałami. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie tej historii. Zachęcam do komentowania. No i cóż, trzymajcie się i uważajcie na siebie. Cześć. Tell me about Mary Ann. She's what you nowadays call a transgender. She's a black male dressed up as a female. Okay, how tall is, is she? Mary Ann's about five, seven, seven five, six. She weighed about one thirty-five, okay. one maybe one forty. And how old do you think she was? About, she was nineteen. Okay, and where was she from? Down no, Miami, down in Liberty City. Okay, and did she? Um, you mentioned before she had a boyfriend, or she talked about a boyfriend. Her name West. West. Yeah, yeah. And tell me about where you met her at. I have seen her down at the garb on 17th avenue and she had on a short cream miniskirt mm -hmm. cream and red so then this opportunity popped up mm -hmm. take her to the store right she didn't bring it up back to the apartment i went down 27th street that's going down to uh fort lauderdale mm -hmm. called the alligator alley it, it turns into it runs in the alligator alley right but the further out you get, mm -hmm. the further you get out of Miami. Right. And you, you got vegetation in there. Now how far outside of Miami do you think you were? About, it wasn't too far out of Miami, right okay. there. I was in my stepdad's car, Pontiac Le Mans. Now, where did you take her to? Continue down Mm-hmm. Got back on twenty seven. Going outside of Miami. Okay. Miami. Going away from Miami? Going away from Miami. We got down past the, um, Past the let's say limits, so I continued on toward Fort Lauderdale, okay. and I seen a road going off the main road back into the vegetation mm -hmm. on the left side. So I got her out of the car, pulled her out, and drove her into the groves back there, and pulled her deeper into. There's a path, a little path was running. Somewhere I don't know where it led it to, mm -hmm. but it was running deeper into the undergrowth. Mm -hmm. it, it's like uh, Everglades like that. And we ran into uh, uh, some water running. And, but before we got to the water, the earth was mushy. I turned her loose and she fell into it face. down. and how far outside of Miami do you think you were? About a mile, two miles. Um, what year did Mary Anna occur? Uh, seventy-two that 1970s